Siemaneczko, moi drodzy, z tej strony wasz ulubiony youtuber Cynamonity. Dzisiaj będzie unboxing paczki ze sklepu Gunfire. Jak możecie tutaj widzicie, Gunfire, dowód, no, zakwo z repliką oraz niektórymi bajerami. Dobra, więc lecimy. Trzeba tutaj jak doktor House delikatnie to otworzyć, bo tu są drogie rzeczy. No. No, teraz bardzo delikatnie trzeba. Zobaczymy, czy to już się odklei. No. Już to powoli odchodzi. Jeszcze tutaj trochę trzeba. Nóż taktyczny szwajcarski zawsze na propsie. O. Tutaj mamy nasz pierwszy zapakunek, w którym są gazy C O dwa. Proszę bardzo. Firmy zapomnienie już jakiej, ale to będzie albo Marex, albo Smart Gas. O Jezusku, przyczepił mi się kawałek. Co zrobisz? Nic nie zrobisz. Dobra, więc tak. Proszę bardzo, mamy tutaj gazy. piętnaście sztuk firmy Smart Gas. No. I co tutaj mamy następnego? Dobra, elegancko tego to trzeba tu odczepić, ten T G S. No. To trzeba tutaj się podczepiać, odczepione, trudne, bardzo fajnie zapakowane. O, jakiś karton. No a w kartonie mamy, mamy A G M, A G M zero zero trzy, czyli jedno najlepszy shotgun do kwoty trzech kebabów. I to takich dobrych. No. Tutaj jakiś M P zero zero trzy, tutaj jakieś modele po chińsku, ja nie Cing Ching Chiang Ji. No. Tutaj znowu od Gunfire'a. No tutaj takie instrukcje użytkowania replik sprężynowych. No i tutaj całość. Strzelba, kolba, szybkoładowarka, jakieś chińskie kulki, magazynek. No. No, więc tyle. Myślę, że odcinek wam się spodobał. Trzymajcie się, cześć i czołem. Ej, lo!